Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak wymontować tylne światła w BMW E46. Tutaj akurat mam w wersji coupe, to nie ma znaczenia. W sedanie jest bardzo podobna wymiana, troszkę to inaczej wygląda w kombi. Będę wymieniać tą lampę, która jest tutaj w błotniku i będę wymieniać tą lampę, która jest w klapie bagażnika. Ja sobie wymieniam na zestaw lamp LEDowych. Akurat są to lampy w zamienniku. Taki plus jest lamp w zamienniku, że nie potrzebujecie tutaj przejściówki, ponieważ jeśli macie auto przed liftem i dajecie sobie lampy poliftowe, czyli z LEDami, musicie sobie kupić dodatkową przejściówkę, żeby po prostu połączyć te lampy i najpewniej Wam w takich lampach będzie wyskakiwać błąd palonej żarówki, musicie to wyprogramować. Ja to akurat mam lampy w zamienniku, tutaj one już mają odpowiednie kostki, wszystkie wyprofilowane, a akurat te małe lampy mam oryginalne, ponieważ te zamienniki tych lamp w klapę bagażnika średnio pasują. Dobra, najpierw zaczynamy od wyciągnięcia wkładu lampy. Tutaj jest taki mechanizm odblokowujący. Wypinamy kostkę. Teraz tak, śruby trzymające. Lampy w coupe są trzy, tutaj jest jedna, tutaj u góry jest druga i trzecia jest tutaj. Natomiast z tego co wiem, to w sedanie jeszcze jest tutaj gdzieś w tej okolicy, czy tutaj gdzieś jedna śruba za taką zaślepką. Teraz musimy pomanewrować trochę lampą i nam wyszła lampa. Teraz w zależności, ja kupiłem akurat zamienniki, gdzie nie ma tego boku, także muszę sobie ten bok ściągnąć. On tutaj jest na takie mocowanie zaczepy. Teraz wkładamy nową lampę. Sprawdźcie sobie, czy ona ma tutaj takie uszczelki. Powiem Wam, że włożenie tego zamiennika jest tragiczne z tej strony akurat, bo z drugiej strony łatwiej weszło. Tu mam wrażenie, że zostały źle odlane pod złym kątem te mocowania, dlatego tak źle wchodzi. Z drugiej strony wchodziło to sporo lepiej, ale i tak oryginał wchodzi bez porównania lepiej, łatwiej. I teraz skręcamy te mocowania. Ja akurat muszę troszkę inaczej tu zrobić, ponieważ w tym zamienniku ta tylna część też tutaj wchodzi. Czyli ja najpierw sobie mocuję tą śrubę na dole, tą tutaj z tyłu, a potem dopiero nasadzam tą zaślepkę i wtedy montuję tą. Czyli sobie tak złapię tą śrubę delikatnie, tą tutaj z tyłu. Teraz podepnę sobie przewody. Jest tutaj więcej przewodów, także trzeba tą kostkę tutaj na dół sobie wrzucić wszystko.
Udało mi się wszystko zamontować, czyli tutaj te dwie śruby. Trzecia śruba jest tutaj w tym zamienniku. Musiałem tutaj dać taką podkładkę, ponieważ ten plastik, ta cała budowa tutaj z tym światłem w środku była łamana i niestety ta nakrętka oryginalna wpadała do tego plastiku, także dałem sobie taką podkładkę. Tak to wygląda. No nie jest to oryginał niestety. W oryginale to jest ładniejsze, lepiej to wszystko wygląda i przede wszystkim lepiej się to montuje, te środki, i przynajmniej w tych zamiennikach lamp LEDowych nie trzeba tutaj kodować całej wiązki, nie trzeba tutaj bawić się z wiązkami, jest to wszystko dopasowane. Tutaj dajecie wszystko sobie na miejsce, wszystkie rzeczy i mamy wymienione lampy te w błotnikach, akurat na LEDowe. Zasada do zwykłych lamp jest ta sama, nie jest to ważne, przynajmniej oryginalne lampy łatwiej Wam będą wchodziły. Także dziękuję za zobaczenie mojego filmiku, zapraszam na mój kanał do lajkowania, subskrybowania. Na razie.